Lipcowe popołudnie, Warszawa Zachodnia, modernizacja, a ja jestem na peronie numer pięć.
W K T Podkowa Leśna Główna W K T Warszawa Śródmieście W K T stacji Podkowa Leśna Główna.
I pierwszy pociąg T L K Kormoran E P zero siedem dziesięć trzydzieści siedem. Pięć pudeł, w tym trzy z Katowic i dwa z Polanicy Zdroju.
Pociąg osobowy.
Pociąg lotniskowy Kolei Mazowieckich z Modlina do Warszawy Lotnisko Chopina E N siedemdziesiąt sześć zero czternaście oraz E N siedemdziesiąt sześć zero dwadzieścia dwa. Koleje Mazowieckie, pociąg osobowy z Warszawy Głównej do stacji Błonie E N pięćdziesiąt siedem A K M szesnaście czterdzieści oraz szesnaście trzynaście.
Stacje
Dziobak z Gdyni Głównej do Rzeszowa Głównego
Dębica odjedzie z toru czwartego przy peronie piątym. Pociąg jest objęty obowiązkową rezerwacją miejsc. Wagony z numerami jeden, dwa znajdują się w czole składu pociągu.
E D dwieście pięćdziesiąt zero zero sześć.
pięć znajdują się w środku składu. Wagony z numerami sześć, siedem znajdują się na końcu składu pociągu. Pociąg osobowy.
Jak widzicie, trzy pociągi oczekują na sygnał zezwalający na wjazd w perony.
Podróżni oczekujący na pociąg przyspieszony ze stacji Warszawa Lotnisko Chopina do stacji Modlin. Planowy
Wjeżdża E P zero siedem pięćset trzydzieści siedem
na peron
z bardzo skromnym składem T L K Żubr do Białegostoku, a także melduje się opóźniony ponad pięćdziesiąt minut Pendolino.
Będzie wyjątkowo. Podróżni oczekujący na pociąg proszeni są o przejście na peron piąty. Za zmianę toru przy Warszawy.
Train
Gliwice, Gdynia Główna.
arrives effectively on track four, platform five. Passengers are kindly asked to move to platform five.
I teraz ten korek pociągów się odetkał, bo jak widzicie, zbliża się do nas także skład Kolei Mazowieckich Elf.
Ekspres
Dosyć nietypowo puszczony w tym momencie.
ze stacji Katowice do stacji Gdynia Główna. Planowy przyjazd pociągu godzina siedemnasta czternaście, jedzie na tor szósty przy peronie piątym.
Pociąg lotniskowy, Warszawa Lotnisko Chopina Modlin.
Pociąg W K D ze stacji Warszawa Śródmieście W K D do stacji Nagłówek Lądów jedzie na tor pierwszy przy peronie pierwszym.
A na horyzoncie pojawił się już kolejny pociąg, który będzie oczekiwać na swoją kolej.
Informujemy, że w trosce o Państwa bezpieczeństwo teren dworca i peronów może Pociąg przyspieszony ze stacji Skierniewice do stacji Warszawa Główna jedzie na tor szósty przy peronie piątym.
Jedzie pociąg piętrowy ze Skierniewic Kolei Mazowieckich, który skończy bieg na stacji Warszawa Główna.
Pociąg osobowy ze stacji Warszawa Wschodnia do stacji Góra Kalwaria jedzie na tor dwudziesty pierwszy przy peronie trzecim.
Skład typu push-pull i tym razem jest push przez gamę.
Ze stacji W K
A tu z kolei jedzie pociąg piętrowy Mazowia z Siedlec do Płocka
Pociąg przyspieszony do stacji Modlin odjedzie z toru czwartego przy peronie piątym.
i ten skład popycha Traxx E U czterdzieści siedem zero zero jeden
Pociąg P L K szósty ze stacji Warszawa Zachodnia
i podstawia się jakiś kibel,
ze stacji Warszawa Centralna jedzie do pierwszego Hajnówka
a z kolei inny kibel oczekuje na sygnał zezwalający na wjazd
odjedzie z toru ósmego przy peronie czwartym.
R siedem Otwock. Pesa Gama, połówkowy pantograf
Ze stacji Nagłówek do stacji Warszawa
i Gama udaje się w kierunku Warszawy Głównej, a my razem z nią przynajmniej kawałek.
D do stacji Warszawa Śródmieście W K D do stacji Podkowa Leśna
Wjeżdża Intercity Słowacki z Wrocławia Głównego do Białegostoku, Świnka E P zero osiem zero dwanaście.
Pociąg osobowy
Wagon Warsu.
do stacji Mińsk Mazowiecki jedzie na tor dwudziesty Przy peronie drugim.
Dziewięć wagonów. Całkiem niezłe zestawienie słowackiego.
Pociąg Słowacki ze stacji Wrocław Główny do stacji Białystok przez stację Warszawa Centralna, Warszawa Wschodnia, Wołomin, Tłuszcz, Małkinia odjedzie z toru szóstego przy peronie piątym.
A i frekwencja nie najgorsza. Warszawska Kolej Dojazdowa E N dziewięćdziesiąt siedem
Puławy Miasto, Lublin Główny, Kraśnik jedzie na tor szósty przy peronie piątym. Planowany odjazd pociągu o godzinie osiemnastej dwadzieścia dwa.
oraz w tle przepiękny budynek dworca, Unikat. Griffin E U sto sześćdziesiąt zero jeden cztery z Intercity Górski, Szczecin Główny, Rzeszów Główny, a na drugim planie mamy E N pięćdziesiąt siedem, nie, E N siedemdziesiąt jeden do Grodziska Mazowieckiego. I ruszył E N siedemdziesiąt jeden sto pięć. Dziękuję bardzo. I druga jednostka E N siedemdziesiąt jeden sto jeden.
Pociąg osobowy Mazowiecki do stacji Warszawa Wschodnia jedzie na tor dwudziesty drugi przy peronie drugim.
No nie lada gratka w dniu dzisiejszym. Pociąg z Warszawy Wschodniej do Grodziska Mazowieckiego i dwa razy E N siedemdziesiąt jeden.
Główny przez stację Warszawa Centralna, Dęblin, Puławy Miasto, Lublin Główny, Intercity, Panorama.
I jedzie kolejny Griffin E U sto sześćdziesiąt zero dwadzieścia dwa. I tym razem Intercity Panorama z Wrocławia Głównego do Warszawy Wschodniej. Wagon Warsu. Całkiem sympatyczny skład. I jeszcze sympatyczniejsze odgłosy.
Melduje się Flirt Kolei Mazowieckich z pociągiem do Warszawy Głównej. Łowicz Główny, Warszawa Główna. I mamy dwie jednostki E R sto sześćdziesiąt wyprodukowane w roku dwa tysiące dwudziestym.